Cześć, dziwna sytuacja. Zobaczcie, ładnie świeci słońce i jest problem, bo mi się prąd nie generuje. Kurczę, jakimś cudem panele przekroczyły napięcie stu woltów, które jest tutaj maksymalne. I fajnie, okej, dobra, to działa. Dobra, jeszcze nie umiem tej kamerki obsługiwać. To no, działa tak jak powinno, ale kurczę, nie mogę teraz sobie z tym poradzić. Tu mam woltomierz, ten woltomierz troszeczkę nie do pokazuje, ale jak odłączę regulator, on ładnie pokazuje, że nie ma napięcia. No to jak włączę ponownie, jest, ale ono wciąż jest wyższe. I chyba przydałby się jakiś rezystor, kurczę, żebym czasami mógł tutaj połączyć, żeby nadmiar prądu ściągnąć, bo yy, no w takiej sytuacji jakimś cudem się stało, no, że nic nie mogę zrobić. Tutaj tu prąd zasilany, zasilania jest i formalnie jak odłączę całkowicie, no to no, gaśnie tutaj, prawda, wszystko ładnie resetuje się, ale przy ponownym włączeniu no wciąż nie pobiera. Próbowałem zrobić taką sztuczkę, żeby tutaj miernikiem wziąć i no wiecie, zrobić no, no zwarcie tutaj, żeby na chwilę spadło napięcie, ale nie dał się oszukać. Nie może być całkowite zwarcie, do zera musi być troszeczkę. No i nie mam na razie co podłączyć. Kurczę, nie wiedziałem, że w sumie te panele na balkonie w takiej konfiguracji mogą osiągnąć ponad sto woltów. Przyznam, że nie osiągały nawet w lecie, a teraz w zimie, to nie przy jakimś najmocniejszym słońcu, proszę, osiągają. Więc nie wiem, czy nie będę musiał to jakoś chyba inaczej przekonfigurować. Normalnie to się nie zdarza, bo jak idzie ładowanie, tutaj wszystko prąd przechodzi, no to regulator pobiera prąd, no i robi obciążenie na panelach, więc wiadomo, spada trochę napięcie. No i to się utrzymuje w równowadze, ale teraz jakimś cudem gdzieś coś mu się pomieszało, coś przeskoczyło, no i kicha. Okej. Dobra, będę musiał jakoś ten problem wymyśleć rozwiązanie. A teraz no muszę chyba czekać, aż słońce zajdzie i liczyć, że produkcja się rozpocznie. Dobra, jedyne rozwiązanie to chyba takie, że kolega pójdzie teraz na yy, balkon i mi przykryje panel jakiś. No ja zobaczę, czy to pomoże.
Przykryłem.
Dobra, zeszło tylko jeden volt. Jeszcze jeden trzeba przykryć.
O dobra, produkują! No. Nie od razu lepiej. Ruszyła produkcja. Jakiś system automatycznej, automatycznego przykrywania chyba trzeba mieć, albo obciążenia. Widzicie, teraz napięcie spadło. No bo jest obciążenie, prawda? Teraz jest pobierane. Widzicie, idzie ładnie ładowanie do baterii, do wszystkiego. Pięknie. No i to się będzie utrzymywać, no bo teraz jest, jest, no jest obciążenie. Okej. No i dopóki będzie ładowanie, to powinno trzymać. Rzadko się zdarza taka sytuacja. No ale jest to. Ten teraz ruszył, sto dwadzieścia watów. No cóż, nie sądziłem, że przekroczy. Okej. No dobra, taka ciekawostka.